No i witajcie moi drodzy na moim kanale Siedlisko Drzewo. Z tej strony Teresa Firkowska. Słuchajcie, dzisiaj chcę Wam pokazać krótki filmik z krótką, fajną dekoracją, jeszcze wiosenną, no cały czas wiosenną. <laughs> Więc tak, jesteśmy dalej przy witkach brzozowych, bo witki brzozowe, jak już wcześniej powiedziałam, są super, są po prostu genialne i chcę z nimi robić dużo, dużo fajnych rzeczy. Mój tata, pamiętam, w dzieciństwie robił miotły, którymi <laughs> później wszyscy zmiatałyśmy, znaczy dziewczyny właściwie miały takie zadanie, że tymi miotłami sprzątałyśmy podwórko, a mieszkaliśmy na gospodarstwie dosyć dużym i kiedyś były takie wybrukowane podwórka z kamieni i trzeba było tymi miotłami sprzątać te kamienie, bruk tak zwany. Więc ja mam sentyment w ogóle do tych mioteł. <laughs> Dobrze sprzątały, zostawiały co jakiś czas patyki, które wypadały z tych mioteł, ale ja lubiłam te miotły. Słuchajcie, mam sentyment do brzózek, piękne są i w ogóle robimy, słuchajcie, co? Dekorację taką, powiedziałabym koszyczek. Powiedziałabym koszyczek. Już też pod kątem wielkanocnym możecie sobie takie koszyczki, słuchajcie, zrobić, ale też wiecie co? Ja sobie tak pomyślałam, że przecież taki koszyczek z kwiatkami. Taki koszyczek kwiatkowy, że tak powiem. <clears throat> To zrobimy tak, bo chcę pokazać Wam, jak fajnie. Tylko tak, nie chcę tutaj za dużo. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Tu zrobimy tak. Tu zrobimy. Podzielcie sobie gałązki witek na dwie części, tak żeby te patyki takie grubsze były, słuchajcie, do siebie zwrócone, tak? Czyli patyki grube i patyki grubie B do siebie. O, myślę, że tyle. Resztę sobie odkładam. Czyli tak, takie patyczki związuję sobie drucikiem. <clears throat> Jeszcze trochę mnie kaszel męczy. Dosyć długo mi się ten kaszel utrzymuje, ale no nic nie poradzimy na to. Ok. I sobie zakręcam drucikiem, słuchajcie. Robię taką rączkę mojego koszyka. Widzicie to? To jest rączka mojego koszyka. Ciasno ją uplatam, ciasno, ciasno.
O. Słuchajcie, takie koszyki możecie sobie zrobić różnej wielkości, w różnej, różnej, przeróżnej. I wtedy, słuchajcie, możecie sobie robić piękne wiosenne dekoracje do ogrodu nawet. Na taras, na ganek, zamiast donic z kwiatami, możecie sobie zrobić takie wielkanocne kosze z kwiatami. Zaraz Wam pokażę, jaki będzie efekt i o co mi chodzi. To sobie z donic to takie właśnie kosze brzozowe sobie postawcie. Będzie super. Ja na pewno to zrobię. Więc zobaczcie, mamy tą rączkę. Mamy tu rączkę mojego koszyka. Zakręcam sobie moje witki. Jedne i drugie. Zobaczcie, widzicie to? To są moje witki. Ja sobie je delikatnie złapię moim drucikiem. Nie zakręcam ich mocno, tylko delikatnie. Delikatnie sobie je tak przytrzymuję tylko, żeby mi się nie rozplątywały. Ok. Mamy to. I zakręcam końcówki, bo nie chcę za daleko. I słuchajcie, teraz jak mam tutaj tak luźno, to wkładam następne witki brzozowe właśnie w te miejsca, te tutaj. <clears throat> Czyli o, słuchajcie, zobaczcie. Tu sobie częściowo wtykam patyczki. I o, zobaczcie. Mam już jeden boczek. Sobie zatrzymuję, tu zawiązuję. Drucikiem oczywiście, który sobie tu zostawiłam. Delikatnie łapię sobie te brzuski moje. Tu na końcu. Dobra. I z tej strony tak samo robię jak wcześniej z tamtej. Przywiązuję moje witki.
Dosyć mocno. Wracam z witkami. Zaginam i zawiązuję drucikiem. Tu sobie zaraz wrócimy jeszcze drucikiem do momentu. Ok. Wsadzę sobie tutaj takie gniazdeczko, które wcześniej wyplotłam z dzikiego wina. Zobaczcie, możecie po prostu same witki tylko. Ja dam tutaj taki, o, takie gniazdko. Niech świątecznie tak wygląda. Damy trochę mchu. Można, słuchajcie, taką jakąś miskę tylko, miskę z jakimiś bratkami, z jakimiś wiosennymi kwiatkami, słuchajcie, wrzucić i to wszystko. Wszystko, nic więcej. No i zobaczcie, a to jest mój koszyk taki wiosenny. Możecie oczywiście z wiosennymi kwiatami, z bratkami, z jakimiś tulipanami postawić po prostu, słuchajcie, gdzieś na tarasie, gdzieś na ganku, gdzie sobie tylko zrobicie i słuchajcie, wiosenna dekoracja idealna. Można zrobić więcej tych witek brzozowych i po prostu, słuchajcie, dużo wtedy kwiatów jakiś wrzucić w jakiejś misce, w jakimś po prostu pojemniku, w czymkolwiek. Czyż nie fajny? Słuchajcie, tym miłym akcentem dziękuję serdecznie za wspieranie kanału, za polubianie i oczywiście za subskrypcję. Dziękuję też za piękne komentarze pod moim adresem <laughs> kierowane do mojego zdrowia. Zdrowie wracaj, wracaj zdrowie. Powolutku, powolutku dbam o siebie, kuruję się, więc naprawdę. Tylko takie grypsko, takie wiecie, mocniejsze mnie złapało. Dziękuję serdecznie. Widzimy się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia. Pa!